Wizja to wibracja. Nie musisz wiedzieć, jak coś się stanie. Musisz nauczyć się czuć, że to możliwe. Kiedy wyobrażasz sobie coś z pełnym przekonaniem, twój umysł nie odróżnia wizji od faktu. Zaczyna tworzyć połączenia neuronalne, tak jakby to już się działo. Twoje ciało zaczyna reagować emocją, a emocja to sygnał energetyczny, który informuje wszechświat, że to już istnieje. I wtedy rzeczywistość zaczyna się poruszać. Rzeczywistość to tylko opóźnione odbicie twoich wizji. To, co widzisz teraz, jest wynikiem tego, w co wierzyłeś albo wierzyłaś wcześniej. Każda twoja decyzja, emocja, intencja była kiedyś wizją, myślą, której nadałeś albo nadałaś uwagę. Rzeczywistość nie tworzy się w chwili działania, tworzy się w chwili wiary. To, co dziś czujesz jako inspirację, jutro może być twoim światem.